Kof Yolgam.
Esnura!
Panic.
Oh, oh, Israelis.
Vote Sagra.
Oh, ooh, oh,
Yar.
Ah.
Barel. Arenwadis.
Dinse.
Siemaneczko wszystkim, ja jestem Spajki, witam was ponownie w The Sims Średniowiecze i no od razu zaczniemy od misji um, Krabi Bandyta. Zagramy sobie, nie lubię grać jakoś kowalem, tak? Tak, kowal. No zagramy sobie oczywiście monarchą. Eee, no, mamy już na poziom dziesiąty właśnie. Zobaczmy, co my tu mamy nim do roboty. Na początek zastopuję sobie. A, no tak, bo my jesteśmy tu. To może... A tak, najpierw przeczytamy ten rejestr, który tutaj powinniśmy mieć. Oczywiście mamy, czytaj ponownie, bo już kiedyś przeczytaliśmy. Wspaniałe wynalazki związane z ochroną zawsze mają skromne początki. Mieszkańcy kupcy opracowali swoją specjalistyczną technologię kurz, obserwując krosna w swojej... No tak, obserwując krosna w swojej wiosce. Niezdobyte mury rękodzielec zostały obmyślone przez pospolitego popychacza błota, który odkrył tajemnicę murarki. Być, być może następny wielki wynalazek dziedziny ochrony królestwa czeka na odkrycie w mieście Firehaven. Jeśli ma zapewnić bezpieczeństwo obywatelom, Lord Mieszko czwarty Wspaniały z pewnością to wynajdzie. Okej, dobra, co my tu teraz musimy... A. Teraz sobie wrócimy do domku. Znaczy do... Boże, do zamku, nie do domku. Eee, no jakoś tu sobie tu ogarniemy najpierw te tutaj właśnie. O, podpisz traktat o utrzymaniu pokoju. Podpisz królewski nakaz aresztowania. Okej. Okay. <clears throat> Najpierw to, a potem yy, to oraz to. Tak to trzeba zrobić. Dobra, pisz, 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 pisz. I tak, wiem, przepraszam was, że macie tak jakoś dziwnie przyciemnione. Nie wiem, co się dzieje, tylko tak z The Sims średniowiecze mam. Może gdybym Frapsem nagrywał, ale to byłoby strasznie du dużo, więcej renderingu, no i nie wiem, może następnym razem, no zobaczymy. Mm, dobra, dawaj, dawaj, pisz, pisz, pisz. Okej, i teraz wysłać w dyby. Monarcha i... Wyślij w dyby.
Wyślij list do wyznaw... do wynalazców, nie wyznawców, co ja gadam. Dobra.
Ramsor. Nestle.
I teraz tutaj dawaj, dawaj, wyślij ten list. Gdzie ty jesteś? A tutaj. Potem może... No zjemy coś. Tak, przygotuj strawę. Aman, wysyłaj to.
Yona.
Nie wysyłałeś, okej. Muszę tylko zaczekać na przybycie następnego wielkiego wynalazcy z miasta Fairhaven. Okej. Czyli teraz czekać. Co zaraz pewnie czekanie minie. No, tu przybył ktoś chyba. Yy, damy sobie opiekanego łososia. Ach, pierwsi wynalazcy przybyli. Pora zobaczyć, co kryje przyszłość. Druga wojna światowa i pierwsza wojna światowa. Hitler, Stalin, Smoleńsk. Dobra, nie, to było głupie. Dawaj, dawaj, rób sobie to żareło. Ale no też zjedz je od razu. Wezmę ją wynalazku. Hom, niam, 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 niam. Dobra, zjadłeś? Nawet talerz zjadłeś, grzeczny. No, idź tam.
Belaringe Hiven.
Retine. Muy.
Jagobin.
Teraz zerknij tutaj, wasza wysokość, to coś tutaj nazywa miną lądowo. No okej, dobra. Strzelny masz jeżeli sobie otwórzyć ogień. Mm. Brzmi za dobrze było prawdziwe, po prostu wejdź na pokład tej tutaj mojej machiny, a tam co ja pokażę ci prawdziwą potęgę. O. I jeszcze jeden tutaj wynalazca. Facebook w tle, bardzo przepraszam.
Yona.
Sedaya. Diasa. Flot.
Telva.
Ubarin Glaterion.
Zani.
Co to jest?
Anu.
Qualic.
Vame Sudani.
Nie jestem wariatem, no może odbiło mi troszeczkę, ale pod miastem Fairhaven naprawdę żyje olbrzymi potwór. Pół krab, pół człowiek, krabi bandyta. Legenda mówi o czasach, gdy wielcy królowie i królowe zawierali sojusze z tymi dawnymi bestiami, bla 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 i tak dalej. Nie. Rozmawiaj o wariactwie.
Spenare.
Nie chcę się tego czytać, tak szczerze.
Relica.
O, teraz mamy zasuwać do tej jaskini, tak? Jaskinia była tu. Okej, szukamy krabiego bandyty. Zobaczymy, jak to pójdzie. Może dobrze, może nie. Nie mogę uwierzyć, że naprawdę jestem w jaskini i szukam krabiego bandyty. Chyba odbiło mi tak samo jak temu wynalazcy. W tym momencie, ale fajnie on wygląda. W tym momencie Lord Mieszko czwarty Wspaniały spotkał krabiego bandytę i zdał sobie sprawę, że cała ta przygoda była okropnym pomysłem. Krabi bandyta zawołał szybko, wycofał się z jaskini. Jesteś królem i się boisz jakiegoś tutaj...
Grealish Patch One.
Tol Kovara Nipsa.
Dawaj. Come on. Przybliż to. O. Słuchajcie jego trzech żądań, myśli Lord Mieszko, czy kraj bandyta w ogóle coś mówi? Tak, o tam witaj, odezwał się do wersji swoje symboli wdzięczności czy czegoś takiego. Eee, podarte sukno wokół jego talii oraz pas biegnący przez pierś. Krabi bandyta burknął głośno. Właśnie stuknął swoją laską eee, o podłoże jaskini. Kraby wychynęły z głębi pieczary, rozgrzeszył wyczekująco. Eee, Okej.
Gelan. Cheroshegrum.
Zenich Yaset.
Okay. Dobra, Kraven do Kraven to wyraźnie wskazał na swoje odzienie. Jakie działania podejmie? Co za cenowe odzienie? Może nie podobały mu się moje palnidła, sądzę, że mogę... To.
Algrem.
Krabi bandyta wydawał się z, yy, zbolały, gdy dotknął swoich wąsów. Jakie działania podejmie? Tak, swoje wąsy z pewnością potrzebują wosku do wąsów. Zapewne tego chciał. Może on chce wąsatą ofiarę, która zadowoli jego dzieci. Nie, to.
Cobra.
Krabi bandyta wykonał jakiś ruch w stronę mniejszych krabów. Jakie działania podejmie? Czy to możliwe, że te małe kraby są głodne? Myślę, że tak. Być może on chce mi dać jeden swój kawałek mojego podopiecznego. Raczej to.
Tirelsha ze Walsham.
Dobra, to zamykamy. To też. Dobra, gadaj z nim. Spytaj o wąsy.
Jamais. Narish.
Jakkolwiek to może brzmieć.
Greilish Pach One.
Poproszę dostawę miny lądowej. Jedną zupę z drobiu. Przygotuj strawę nad palniskiem, wykonuj wosk z wosu. Co? Jesus.
Drelpin Sarapsi.
Poproszę o odzienie. Dobra.
Bonik Ensina.
Czyli to już mamy. Teraz jeszcze ten... Przygotuj strawę. I co to było? Zupa z drobiu. Okej, no to robimy. Znajdziemy to zaraz. Zupa, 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 zupa niżej. Jest, zupa z drobiu. Schowamy to. Ym... Przygotuj strawę nad palniskiem, wykonaj wosk z wo... Być może potrzebne będzie kilka rzeczy z kramu wiejskiego, aby wykonać wosk. Zupa ziemniaczana jeszcze, okej. Idziemy na dół, zupa... Jest zupa ziemniaczana, znowu Facebook w tle. Co jeszcze?
Dobra, pójdziemy może spać. Tak, przyda się spanie. Ojeny, to misja będzie dość długa. Kaman, kram, kram wiejski. Dobra, ile ty możesz spać, to mi powiedz. Do jedenastej trzydzieści. Okej, no to w miarę szybko. Co my tu ma w ogóle mamy? Po co ja to mięso będę trzymać? Mogę je po prostu odłożyć. Zaoszczędzimy trochę czasu. No znowu Facebook w tle. Cholerny Facebook. O, odłożę to, bo to, to nie będzie potrzebne. Mina lądowa. Yeah, fuj. Noc się zaczyna. No śpij, dawaj, dawaj, dawaj. Potem jeszcze trzeba będzie coś zjeść. Dobra, to przygotuj. No ile można spać, no? O jeny, no dawaj, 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 dawaj. Co my tu w ogóle mamy? Znowu Facebook. Jak ja... E, sorki za Facebooka w tle. Naprawdę. A ktoś sobie gra na skrzyp skrzypcach, czy lutni, cokolwiek. Napiekany drób niech będzie. I żryj. E, co my tu mamy? Spisz dwa nowe prawa. Spisz nowe prawo. Spisz nowe prawo.
Velvet
Tego nie mogę spytać. Też nie.
Kune.
O, go pewnie mogę. Wiedziałem.
Zanif. Sonefanu.
I znowu Facebook. Cholera, no.
Ish.
Tolkova.
Ehm, przyjazne, debaty o filozofii religijnej.
Waklin.
Dobra.
Mm-hmm.
O.
Ego.
Okej, to mamy już przynajmniej ogarnięte, to teraz pójdziemy do kramu. Tak, czyli wychodzi na to, że zrobiłem tylko tą jedną misję, no, bo nie chcę zrobić za długiego odcinka, chcę wam jeszcze to dzisiaj. W piątek przesłać. Właśnie, będę musiał jeszcze ponagrywać na zapas, bo wyjeżdżam niedługo, cholera, na dwa tygodnie i nie będzie komu komentować, ale też o tym będzie mały materiał mówiący znowu o Facebooku. Tak dalej, tak dalej, dobra. Ym... Co się przyda do wosku? Coś, czego nigdy tu nie było na pewno. Hmm. Come on. Dalej. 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 Noż cholera, no. Nienawidzę tego Facebooka.
I się pytam, z czego ja mogę zrobić wosk, co? Miód. Może z miodu coś. Wiem, trochę głupie myślenie, ale no, kto wie. Nie wiem, dobra, kupimy. Yy... No ale no... Czemu ja po prostu nie zerknę, czy jest opcja stworzenia wosku? No, przepraszam, Face'a, nie będę teraz przerywać nagrywania. Yy, czemu ja po prostu nie zerknę, czy jest możliwość stworzenia wosku i czy... co trzeba... Boże, jak ja głupi. Przygotuj jedzenie. Pijawka, flaszka atramentu, węgorz jest, dobra, czyli jeszcze pijawkę. Pijawka, flaszka atramentu, dobra. Pijawka, atrament, pijawka, atrament, pijawka, atrament. Jesus, dlaczego na to nie wpadłem wcześniej? G G Spajki, brawo. <clears throat> O właśnie, dopiero mamy złoto. Come on. Jezu, jak ty wolno tam idziesz. Yy, co tam było trzeba? Pijawka i flaszka atramentu. Będzie tu. To i pijawka. Okej. Okay. Yy, tajemniczy fragment metalu. Nie, już dwa. Na pewno się przyda. O Jezu, głupi Facebook. Come on, no. Gdzie ty jesteś? O, już wróciłeś. Szybko. Ale nie narzekam. Yy, dobra, to... Gdzie jest ten wosk? O! Aj, no tak, bo trzeba z tego. Zapomniałem, bo to jest różnica pewna. Okej. Dobra, to jest gotowe. Teraz jeszcze znajdziemy kogoś, z kim możemy się pobić. Chociażby z tobą. Monarcha. Wezwij na pojedynek. Ha! Umocniona obrona niech będzie. Wolenie z obrotu. To niech będzie.
No, dawaj. Wygraliśmy jej. Zmień strój, profesja. Co to? Walka, lel, dobra. Przygotujemy jedzenie, pójdziemy spać, potem zrobimy tamto i tak dalej. No nie będzie piekany królik. No jedz. Potem pójdziemy spać. Najedzony w ogóle jej. Dobra, mamy teraz maksymalnie tutaj spoko. Do której będziesz tak spać? Trzecia trzydzieści. No dobra, czyli szybko w miarę. Mm. Może uda się nam dobić do platyny. Byłoby fajnie. No bo znowu powoli robi się głodny. Zjemy jeszcze tak rano, żeby mieć to na pewno pełne. No. I teraz nam wolno to będzie iść. Eee, zjesz sobie pasztet z dzika. Eee, jedz. Tak sobie myślę.
Bin Zopsiknev. Ah, Kane.
Że ja chcę mieć na pewno tą platynę jakoś tak dzisiaj, więc no.
Ah, Mosen Kol.
Eee, wiesz, to jest żeby dążyć do szlachcicia, nawet się nie nie dawać. Dobra, dawaj.
Minogra.
Selva.
Come on, kolejni. O, to jest twoje.
Cynic.
O, jest, mamy platynę. Dobijmy do maksa, tak. Dzisiaj trochę dłuższy odcinek, dobijemy do maksa.
Provando ne friend.
I znowu Facebook.
Dim. Shone Pinera.
Yy...
No, seme pendre.
Zwiększę sobie nieźle popularność.
Bazulen sebe.
Czemu wstajesz? Miałeś udzielać audiencji. Głupcze ty jeden.
Yetelete.
Potrzebuję rady. Sąsiad ciągle... Głupie Facebook. Ciągle rozrzuca jedzenie, co przyciąga bezpańskie psy, są dzikie, straszą nasze... Eee, co, powinni, co powinniśmy zrobić? Czego mnie? Jeśli wniesiesz datek do skarbca królewskiego, skaże on twojego sąsiada na śmierć, co sprawi, że psy się wynoszą. Przenieś swoją rodzinę. Oto proste rozwiązanie. Przenieś swój dom w jakieś miejsce, gdzie w pobliżu nie zamieszkują żadne psy. Nie będę nikogo uśmiercać, no.
Koban.
Frani Vosheb.
Selim.
Exitas.
No, dobrze to będzie. Nie będę zabijać obywateli, no to byłaby kłopota. Wasze chyba, że założyć rodzinę, uzyskam wasze...
Ubi Exato.
Unim Sheen Sime Knuth.
Vardish Mokin.
Rakog Kune Numi.
O, dobra.
Whoa, Breed Pensike.
Mamy tu jakieś obowiązki.
Dreadbin subsickness.
Eee, dobra.
Kanev Mos.
Idziemy podpisać ten traktat. Poszczuj wysłannika piratów sokołem.
Novet une Krelif.
Ale nie mam sokoła. Będziemy musieli pójść kupić sokoła, właśnie. No to idziemy. Wybierz się tutaj. Mamy szansę na platynę, to już tą platynę zrobimy, nie? Znaczy, no mamy platynę, ale chodzi o to, że jeszcze większe. No. Come on. W ogóle zastanawiam się tak to te akcje tutaj. O, to będę mógł parę tutaj dostarczyć rzeczy. Nie wszystko naraz, to będzie dobrze. <clears throat> Dobra, yy, soku, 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 soku. Jakiś soku tutaj jest? Jest soku, dobra. Ale do koszyka kup. Yy, dobra, teraz musimy się tutaj przejść. Trochę to potrwa. O, dobra, już tutaj jesteśmy. Dobra, wezwij ptaka o imieniu Sokół Wędrowny. Dobra, teraz jakieś taka blada, dobra. Mm. Poszczuj sokołem. To jest tak ona. Brawo, Ziemowit. Ziemo, skończ.
Dorsey Drobe. You get Yelza and
No. Hmm.
Seth Kirisiban?
Przecież poszczułem sokołem. To co jest grane?
Ne. Question on Jim.
Jeszcze raz.
Ren. Ya suppose right.
Sin
Coś tego nie rozumiem.
Jame.
Bokethabi.
Ah. Abba.
A jak wezmę tego, może tym.
Quilfin Uniframe.
E, nie tak.
Vojes
Mm.
Tendis.
Nie no, tamtym, no okej, no to co jest grane?
Wobble.
Coś tak mi nie chce to zadziałać dobrze.
Road.
Poszczuj sokołem. No ona.
Yelbit Cope.
Ah,
Dobra, jest, w końcu się to stało. No bo jesteśmy w miarę blisko zamku, więc wrócimy do zamku, zjemy, prześpimy się, pójdziemy, zrobimy to. Chcę mieć pełną platynę, tak wiem, długi odcinek, żal, spajki. No jeny. Jakiś teraz taki łasy na to jestem, patrzcie. No tu jedzenie. Come on. Opiekany pstrąg. Pierwsze lepsze, co klikam. Znowu Facebook. Cholera. O, właśnie, weźmiemy kąpiel, why not? Chociaż nie, najpierw użyj. Weź kąpiel. Jej. I pójdziemy spać. Na której możesz spać? Na północy. Dobra. Come on, come on, come on. A potem jak to zrobisz, to będziesz już mógł pójść tu do jaskini, będziemy mieli pełną platynę. W sumie już mamy. Dobra, wuj z tym. Dawaj, wstawaj. Co to jest? Zaniedbywana misja. A, ta. No ale to żadnych efektów nie robi. Na szczęście. No zobaczmy, no dobra. Yy, come on. Jeszcze jedno. Dobra, co teraz?
Zenich Yaset. Selbrith Yaven.
Zawrzyj sojusz, okej. Mamy już platynę pełną. Więc gites. Żądania zostały spełnione. Pora, by Lord Mieszko czwarty wspaniały kraj to zawalił sojusz między miastem Fehem a podziemnym Krabim Królestwem. Ostrożnie zniżył się do krabiego bandy... zbliżył się do krabiego bandyty, te... tego tam, witaj, odezwał się do bestii. Jestem tu w sprawie tego symboli, symboliczności czegoś takiego. Jeden skinął lekko głową. Lekki uśmiech uniósł kąciki jego krabich ust. Jeden z mniejszych krabów przesuwa się naprzód i Lord Mieszko czwarty wspaniały dostaje od niego wspaniałe wąsy wykonane na wzór fantazyjnych wąsów samego krabiego bandyty. Sojusz został zawarty. Fuck yeah.
Were Ogan.
Vatenith.
Uneg Roe.
Załóż je.
Gorsel exitage imza.
Vet.
Grilish pach one.
Aha.
No teraz je zdejmij. Jest! Zrobiliśmy je na pełną platynę. Absolutnie niesamowite. osiemdziesiąt punktów zasobów, tak. Wybudujmy, wybudujmy. Ojeny, co możemy wybudować? Za pięćdziesiąt to jest za pięćdziesiąt. Mm. To też za pięćdziesiąt. Mamy cztery rzeczy do wybudowania. Kwatery szpiegów. Umeblowane. Wybierzemy od razu. Dobra, niech będzie. Tym nie będziemy. Dobra, więc no dłuższy odcinek nieco. Wybudowaliśmy tutaj kwaterę szpiegów, zawarliśmy sojusz z podziemnym Krabim Królestwem, więc naprawdę jest no dość spore osiągnięcie, jak mi się <laughs> wydaje, więc no. Jeśli podobało, to zostawcie łapkę w górę, komentujcie, subskrybujcie, zerknijcie do linku podanym w opisie, do Facebooka, grupa facebookowa, Twitter, Tumblr, bla bla bla, co wam się tam podoba. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia, cześć, no i pa pa!